Siema widzowie, gramy sobie w Fortnite'a, Fortnite'owego Fortnite'cika z wszystkich Fortnite'ów. Dobra, gramy sobie ten challenge, który obiecałem. To jest moim zdaniem dla mnie challenge, bo, bo to nie jest taki challenge, challenge jak inni youtuberzy robią, albo robili, nie wiem. To jest taki mini challenge, to po prostu wam pokażę. Tutaj sobie zmieniłem ruch do przodu S, ruch w lewo D, ruch do tyłu W, a ruch w prawo A. No i <laughs> teraz ja muszę tak przychodzić, będę musiał tak grać i ciekawe, czy zrobię wina, może to będzie jakiś taki, nie wiem. Yy... <clears throat> Sorry za głos, bo dopiero teraz wstałem. Nagrywam, wiem, że to chore, ale teraz mi mikrofon spada. Okej. Dobra, jest git, jest git. Och, czemu nie S, a nie W? Idziemy tutaj. Dobra. O nie, przyzwyczajony. No nie. Ej, to jest chore. Jak ja się tak przyzwyczaję, to serio będzie niefajnie. Nie. <laughs> Będę teraz jak bambiczek jakiś ruszać. To ja byłem w tym odcinku, który wyrzuciłem i to robiłem i mi się popsuło to. Tutaj byłem. Brrr, ale go nie wstawiłem. <clears throat> Dobra, no to sobie tutaj... O, tam się nawalają ludzie, no to pójdę do nich. Ciekawe, jak będzie moja walka wyglądać. W miarę już mi dobrze to idzie. Aj. O nie, o nie, jakiś typo idzie za mną. Bo tyrolkę słyszę.
Pewnie, pewnie już nikt nie ogląda do tego momentu, bo sobie spra- sprawdzałem ciągle statystyki. I mało osób mnie w ogóle ogląda tak długo. Tylko, a minuta i koniec. Po co dalej oglądać? No mówię, że źle, chociaż coś. Bruk. Typkie, typ, typku, typku. Nie! Bym go zabił. Dobra, zabiłem. Nawet. No nie! Ale jaja. Kurde, jak to się steruje. Jakiego? Jakiego heada strzelił? Pyk. Pyk. Więcej naboi miał. Teraz safe. Okej, tutaj. I mamy, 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 mamy. Aj. Dobra, mamy legendarną skrzyneczkę. <clears throat> Skrzyneczkę. Dobra, no to teraz skrzynkę normalną. Dobra, no to mamy takie fajne rzeczy. Dobra, bierzemy shotgunika w ręczkę. O. <laughs> Ja sobie nie mogę z tego. No nie mogłem tam się do... Wiesz co, w sumie. Polek. Sium. Sium. Jedno. Myślałem, że spadłem. Pyk. Pyk. O, tam się nawalają. To idziemy na nich.
Pyk. A nie wiem właśnie, czemu oni się tak długo wszyscy nawalają. A jak ja przychodzę, to już od razu wszyscy nie żyją. A ktoś tutaj jest jeszcze. Co ty masz, chłopie? Chłopie, co ty masz? Co on miał? A! Ale ciężko się, ciężko się chodzi z odwróconymi klawiszami. Ale jeszcze bardziej jakbym na przykład miał D, żeby chodzić, albo, no nie wiem, S, żeby chodzić po prawo, no to, to już jest, to już jest powalone, to już jest powalone. Nie, nie da się tak grać. Nie wiem, widzowie, wy też możecie tak spróbować grać Fortnite, Fortnite'a, ale to jest trudne, od razu mówię. Ale może dla was nie będzie. Kto wie. Co tak długo ten mecz mi... Brrr. Czy ta beczka y, była wbudowana w ścianę, bruch. Chłopie, ja tu byłem. <laughs> Jezu. Chłopie, ja tu byłem. Ha! Teraz się tak porozciągam trochę. O, dobra. I pyk, i pyk, i pyk. O, o, a. Co? Dobra, gdzie teraz polecimy sobie? Tutaj będzie trudno, ale... Pole, no dobra, no to tutaj lecę i będzie trudno. No to fajnie będzie. No nie, znowu przyzwyczajony do W.
Hmm, hmm. Bratku, bratku. O! O! Dobra. No co jest? Ciągle same pompy. Dobra, szybko bierzemy gumi jagody. Idziemy na bossa, bo ktoś już go pokonuje. A ja tego nie chcę bardzo. <laughs> Dobra, idziemy. Dobra, łatwo. Eza. Ajajka, ta, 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 ta. O! No nie no, kolejny. A nie no. O, dobrze, dobrze, dobrze. Ja to usuwam. Nie. Tam. Co tam? Tam ten tegest. Dobra, szybko sobie e, wywalę niepotrzebne rzeczy. Czyli zostawię tylko jedną. <laughs> Ja no proszę. O, jest. Dobra, to wezmę chętnie. No nie, ciężko się tak steruje. O, typek. Brrr, bratku. E. O nie, samochodem też się tak steruje?
O nie. Ale zaczynam się trochę przyzwyczajać, ale trochę nie. Jak się tak przyzwyczaję, oj, to będzie niefajnie. Będą krzyki ciągle na mnie. Ojejku, jejku. Zią, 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 zią. Nią. Hej, chłop, chłopie, co, który to zrobił z Epic Games? Bruch. Drzewo, które lata, nie? <laughs> O, chłopie, chłopie. Chłopie. Jaką bombę mu strzeliłem. Dobra, łatwo. Łatwiutko. W sumie to było auto. <laughs> A ja sobie idę gdzieś. Jakby chciałam do auta. A jednak to samo. Nie da się. O, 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 da się, da się. Nie. O, znikło. Zni Mogę iść na pociąg. Jest normalna skrzynka już. Idę na pociąg. Brrr. No nie, nie, ale... Dobra, dobra, do, do, dojdę tam, dojdę tam, dojdę tam, dojdę tam. Nie dojdę tam. To, dojdę, dojdę. Przecież przed chwilą nie była odblokowana, pokazywała na mapie. Dobra, lecę tu. Ała. Myślałem, że to jest trochę niżej.
X D. jeden H P. Czyli wiem, gdzie teraz mam wyskakać, jak będę miał dziewięćdziesiąt dziewięć H P. Albo mniej. Super. Brrr. Bratku. Łaciuś, łaciuś. Dobrze, że miał apteczkę, nie? Ktoś do mnie wal... A, tutaj! Bot, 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 bot. Boty. Bratku. Aha. O co to? Jeee! Dobra, mam spoko E Q. Już. Dobra, gdzie kolejna burza? No to jestem w okręgu. I teraz kogoś trzeba poszukać. A ja się oddalam od tej strefy. O tych z medalionem idzie. No nie wywaliło mi się. A i mikrofon mi się znowu wywalił. Bo ja muszę mieć, ja będę musiał mieć większe biurko. Po prostu. Dobra. Yy... No. A, już nic. Chyba dwa bossy tylko zostały pokonane. No, dwa bossy tylko zostały pokonane w tym meczu. Dobra. Biorę mojego shotgunika i nawalam w typka. To Eminem ma medalion. Jo, Eminem miał. Dobra, biorę medalion. Snajpę. Dobra, wywalam medalion jednak, bo po co? Jak ktoś zbierze medalion, to będę wiedzieć, gdzie jest.
A, otworzyli safe już. Czy nie? Otworzyli, otworzyli. Ale nie zebrali tych broni. Nie opłaca się. Nie opłaca się. I nie opłaca się. Ale dobrze wydropiłem, ale dobrze wydropiłem, dobrze wydropiłem. Teraz tutaj może poczekamy, albo i jednak nie. Przeładuję sobie bronię. To też sobie przeładuję. To też przeładuję. Okej. Ło! Nią. Już trochę zepsute jest. Wiesz to? A to też jest zepsute. A no to nie, no to nie, no to nie. No dobra, no to co? No tu, to gdzie są ludzie? Mimi. To będzie kolejna strefa, czyli czterysta metrów. Gdzie jest pociąg? W strefie. A za ile do nas przyjedzie? No już jak będzie one v one. To tak myślę, że wtedy. Dobra, to. O, dobrze wycelowałem, idealnie. Hehe. Dobra, jeden, drugi, trzeci. Wszystkie bossy zostały pokonane. A przed chwilą e, tylko dwa. Więc nieźle, <laughs> więc nieźle sobie radzą. Nie no, wszyscy, wszystkie prawie są w tym. W strefie.
Tylko trzy nie są. No, czyli prawie wszystkie, bo jest ich pięć. Dobra, nie. O, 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 o. A jaki ja tu samochód widzę. He, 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 he. A to nie opłaca się tego otwierać. Ale nie, nie, ja zepsuję, no. Sobie ustawię, żeby nie psuło mi. Chyba tak ustawiam, żeby mi nie psuło samochodów. No nie! Okej. Oni się gdzieś tutaj nawalali, albo na wyspie. Tutaj albo na wyspie. Ale ja na wyspę nie chcę iść. O, tutaj nie, drugi medalion zostanie wzięty zaraz. Nie, no ja idę e, po tego typka z medalionem. trzynaście osób zostało. Nieszczęśliwa liczba. O, tutaj są dwa typki. Jeden bot pewnie. Dobra, zabiłem typka z medalionem. No nie taki. Dobra, nie będę celować najwyżej. Dobra, wszystko jest zabrane. Oprócz medalionów, bo po co? Ale mam taki super E Q. Takie super E Q mam. Ten challenge się jednak opłacił. No gdzie tu je... Gdzie on jest? On po ten medalion chyba idzie. Dobra, biorę kolejną tutaj potę do moich zapasów. Gdzie on jest? Gdzie ty jesteś? Chłopie, gdzie ty jesteś? Jesteśmy gdzieś blisko siebie. Oni są na dole. No, oni są... Nie, jak oni są w se... Jak on jest w sejfie?
Nie, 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 nie. Ach, no dobra, widzowie, to by było dzisiaj na tyle, więc nara.